Że trafiłem, to jeszcze dobra marka BMW. <laughs> Dobra.
Spokojnie, nic się złego nie dzieje.
No.
Moja cisnęła, no wystaw w końcu te telefony, wystaw, bo leżą i za chwilę nic z nich nie będzie.
Wystaw, wystaw.
Ale ja tak patrzę na OLX-ie, mówię, no tu 800, tu 600, tu 700, no mówię, no to dobra.
A po co pani stoi? Jeszcze bym z mężem coś tam mówił. <laughs> Pani pilnuje.
Dobra, 50 zł, no okej, no.
50 zł na flaszkę do domu, jak dojadę.
Ale pompę w razie czego Panasonica, jakby pan
Proszę, przeliczy pan sobie. Cześć, Wiktor.
Co tam żadne serwisowane nie były, jo?
Nie, cześć Wiktor. A tu jest trzynastka, nie? Padnie ci, o.
To co, to jak kurwa będzie wszystko dobrze, to mi stówkę jedziesz, mu stówkę?
Co?
Weźmiemy? Po stówce wjedziesz?
Kurwa, nie mogę, bo jutro miałem klientów na nich dwóch.
6, 10, 6.
Czekaj, sobie przeliczę, tutaj odłożę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i stuwa, dobra, spoko.
No fajnie, dzięki, nie?
Super, proszę. Cześć Wiktor.
Dzięki. Kuba. Tam wszystko sprawdzam z nim, jo?
Sprawdź sobie. Tak, wszystko jest na 100% sprawne.
Nie no. Wygląda git, nie?
Nie no.
Dobra. Przejdź jeszcze.
2, 4, 6, 8, 1000, 1100. Na biednego nie trafiło. <laughs>